Cześć, zapraszam na materiał, który jest kontynuacją opowieści o wydarzeniach mających miejsce na planie Tarkir. Miejscu, w którym doszło do starcia dwóch braci Elder Dragonów, Nicol Bolasa i Ugina, gdzie jeden z nich zginął, ale dzięki podróży w czasie Sarkhana został niejako przywrócony do życia. O szczegółach opowiadałem w poprzednim materiale. Tutaj zajmiemy się rezultatem i opowiem wam, jak zmieniło się multiverse przez drobne działania, dosłownie kilka godzin spędzonych przez Sarkhana 1200 lat wstecz. Zapraszam. Poprzedni odcinek zakończyliśmy starciem braci, w rezultacie którego Ugin został pokonany, a którego esencja niemal się rozpadła. Ciało natomiast spadło na dno wąwozu. Tam też znalazł go Sarkhan i obległ w magiczny, leczący kokon z Hedronów Zendikaru. Zaraz potem został wessany przez Nexus i przeniesiony do teraźniejszości, tylko że ta teraźniejszość jest zupełnie nowym miejscem. Jedyne, co wygląda znajomo, to 1200-letni kokon, w którym nie ma żadnego kontaktu, a w którego wnętrzu znajduje się Elder Dragon. Światem rządzą smoki, które nie wymarły. Wręcz przeciwnie, fakt, że Ugin przeżył, sprawił, że smocza burza trwała dłużej i narodziło się więcej smoków. 5 humanoidalnych klanów i tak walczyło, ale tę walkę przegrało i przed 1000 lat Temur, Mardu, Abzan, Jeskai i Sultai przestały istnieć, tak samo jak ich przywódcy. Smoki jednak nie zamierzały zniszczyć reszty stworzeń, wręcz przeciwnie, podporządkowały ich sobie, a najpotężniejsze z tych istot utworzyły własne klany, które później ścierały się w ich imieniu z reprezentantami pozostałych smoków. W odróżnieniu od poprzednich trójkolorowych klanów, te smocze miały jedynie dwa i przez kolejne 1000 lat zbudowały własną kulturę, która wbrew pozorom nie odbiegała aż tak bardzo od tego, co znaliśmy poprzednio. I tak zamiast Jeskai otrzymaliśmy Ojutai, mnichów i mistyków szukających oświecenia, wiecznie samodoskonalących się, których celem jest zasłużenie się w oczach smoka. Ludzkie życie jest krótkie i nigdy nie będzie w stanie posiąść odpowiedniej wiedzy samodzielnie, ale jeśli zostanie wsparty przez pradawną smoczą istotę, daje to szansę na wspomniane właśnie oświecenie. Wartością jest mądrość i w odróżnieniu od innych klanów Ojutai rządzi się w dużej mierze sam, a Dragon Lord i jego smoki jedynie wskazują kierunek. Co ciekawe, jedną z ważnych idei dla tego klanu jest reinkarnacja, zgodnie z którą im większe oświecenie uda się uzyskać za życia, tym wyższą formą życia będzie można się odrodzić, aż kiedyś dosięgnie się zaszczytu odrodzenia się jako smok. Jedynie Dragon Lord nie jest częścią tego cyklu, ponieważ pochodzi on z pierwotnej smoczej burzy i jest już istotą idealną.
Ojutai posługują się również smoczym językiem, a niektórzy z jego poddanych wybierani są jako tak zwani Dragon Speakerzy i podróżują ze swoimi patronami, przemawiając w ich imieniu. W tej rzeczywistości jednymi z istotnych postaci dla klanu była Dragon Speaker samego Ojutai Ishai, szefowa Dirgur Sanctuary, czyli Zjada, oraz Taigam, który w alternatywnym strumieniu czasu zdradził Jeska i był sługą CDC. Tutaj był mędrcem studiującym język smoków. Tutaj też pojawia się Narset, która jako młoda i utalentowana dziewczyna zwraca uwagę samego Ojutai, który postanawia jej patronować. Dziewczyna rozwija się błyskawicznie, a jej głód wiedzy pozwala szybko osiągnąć status mistrza. To jej jednak nie wystarcza i zaczyna na własną rękę eksplorować skarbnicę wiedzy smoka, odkrywając, że rzeczywistość jest nie do końca taka, jaką przedstawiają ją smoki, które wymazały istnienie starożytnych humanoidalnych klanów z historii. Odkrywa też, że prawdopodobnym źródłem powstania smoków i burzy, która je stworzyła, jest starożytny smoczy duch. I tu oczywiście chodzi o Ugina, którego dziewczyna postanawia odnaleźć. W tekstach znajduje też określenie na legendarnego Superkana, które brzmi Sarkhan. Silumgar, czyli odpowiednik Sultai, jest określany jako klan o najmniejszej ilości członków, a przynajmniej tych żywych członków, bowiem w szeregach masa jest nieumarłych. Zabójstwa, podstępy i manipulacje są chlebem powszednim dla jego członków, ale nie wpływa to na samego władcę tego klanu, bowiem sam Silumgar od tysiącleci siedzi na swojej górze złota, która rośnie coraz bardziej. Trudno go jednak zaciekawić, a kiedy jest znudzony, pogrąża się w paranoi, obawiając się swojej konkurentki Kolaghan. A kiedy Silumgar jest w tym stanie, to lepiej nie wchodzić mu w drogę. Do klanu należą rakszasy, nagi, ludzie i zombie. Ciekawą odmianą są tak zwane Sisik, czyli zombie powołane specjalnie do tego, by walczyć w imieniu Silumgara. Naładowane dodatkową mocą są silniejsze i szybsze niż klasyczne zombiaki. Kojarzy mi się wręcz z tym, co Bolas zorganizował na Amonkhet. Mówcą Silumgara jest Siara. Naczelnym zabójcą wysyłanym celem zrobienia porządku z najniebezpieczniejszymi rywalami jest człowiek Ksati. W tym wariancie rzeczywistości również istnieje CDC. Naga przez długi czas służyła bezpośrednio smoku, przekazując jego rozkazy. Miała jednak tendencję do przeinaczania jego słów w sposób bardziej pasujący jej intencjom, co ostatecznie skończyło się jej śmiercią. Ale to akurat nie jest problem w tym klanie, ponieważ została przywrócona jako nieumarła i teraz jest jeszcze potężniejsza, lojalna i przerażająca. Odpowiednikiem Mardu obecnie jest klan Kolaghan. Podobnie jak Mardu, nie ma tutaj budowli, miast, a klan jest w ciągłym ruchu i w ciągłej walce, równie często walcząc sami ze sobą, co z zewnętrznym wrogiem. Najważniejszą ideą jest sam podbój i polowanie. Zabawa jest tak długo ciekawa, aż cel zostanie osiągnięty. Sama Kolaghan nie bardzo nawet jest zainteresowana późniejszą zdobyczą czy posiłkiem. Tak szybko jak udaje się podbić określony teren lub pokonać konkretnego wroga, tak szybko traci nim zainteresowanie. I szuka sobie następnego celu. Do tego stopnia, że nie jest nawet zainteresowana mówieniem, nawet w smoczym.
ani też jakoś szczególnie własnym klanem, ba często traktuje go jako jeden ze swoich celi, a ci mimo to czczą ją i podążają za jej przykładem. Charakterystyczne dla przedstawicieli tego klanu są pioruny, które początkowo tworzone są na smoczych ciałach, ale dzięki odpowiednim różdżkom i przedmiotom, które ładują się tą energią, przekazywane są potem w formie różnorakiego arsenału pozostałym członkom, którzy potem korzystają z tego, by siać zniszczenie. Można tu znaleźć szamanów zwanych Fultong, którzy do rzucania zaklęć korzystają z przeinaczonego smoczego języka pochodzącego od samego Ugina. Mamy tu również krwawe brody, czyli po prostu kanibali, którzy chcąc pokazać, jacy to są przerażający, po tym jak zjedzą mięso, nieważne czy wrogów, czy przyjaciół, nie czyszczą bród, żeby było można ich zidentyfikować i, jak rozumiem, bardziej się ich bać. Istotnymi postaciami jest tutaj znowu Zurgo, który zamiast być kanem i siedzieć na tronie czaszce Kolaghan, to jest jej sługą dopuszczonym jako jeden z nielicznych do boku smoka, by móc wypełniać jej polecenia. Znany jest również goblin Vial Smasher, który w poprzednim timeline'ie zwał się Uncle Shankle. Jego współczesny tytuł pochodzi od faktu, że zawsze ma pod ręką fiolki pełne smoczego ognia i dość celnie się nimi posługuje. Czwartym ze smoczych klanów jest Atarka, czyli poprzedni Temur. Nieustraszeni i niestrudzeni łowcy, którzy udowodnili swoim smoczym panom, że są więcej warci żywi niż martwi. To oni zapewniają swoim władcom stały dopływ pożywienia. Czasami bywa to trudne, bo mroźne pustkowia nie obfitują w zwierzynę, a dodatkowo ciągle topniejący lód często powoduje powodzie, które jeszcze bardziej utrudniają pracę. Dlatego większość ludu Atarki to ciągle podróżujący nomadzi, którzy jednak regularnie gromadzą się na rozkaz swojej władczyni, by wspólnie czcić jej potęgę. Miejscem zgromadzeń jest Ajagor, miejsce pierwszego posiłku Atarki. Wiecznie głodna i nienasycona smoczyca spędza niemal cały swój czas na niekończącej się wyżerce. Nie ma czasu na gadanie, a jej zasady są proste. Zaryczeć, upiec i pochłonąć. Nic innego nie ma sensu. Stąd reszta jej klanu wyznaje zasadę przetrwania za wszelką cenę, często wiążącą się z próbą nieznalezienia się w jadłospisie samej Atarki. Członkowie klanu, mimo oddanej służby, ukrywają przed swoją władczynią swoich szamanów, których ta tępiła od wieków, obawiając się ich magii. Do najważniejszych przedstawicieli tej organizacji należy ponownie Surak. Jednak w tym timeline'ie nie nosi on tytułu Dragon Claw, który nadawany był zabójcom smoków. Atarka zniosła ten tytuł setki lat temu, dlatego obecnie Surak zwie się jedynie Huntcallerem. Nadal jest niesamowitym łowcą, ale nie jest już samodzielnym kanem, a jedynie smoczym sługą. Poznajemy również Arel, szamankę, która doświadcza wizji Tarkiru bez smoków, no i wreszcie odpowiednik Abzana, czyli Dromoka. Unikalny klan, jeśli chodzi o współpracę, nie tylko między samymi jego członkami, ale i między smokami a ich poddanymi. Stanąć naprzeciw armii Dromoki to w zasadzie starcie z jednym organizmem tworzonym przez smoki partnerujące piechocie.
Sama Dromoka powoli buduje swoje imperium, zakładając, że pozostałe klany z czasem same polegną, nie będąc w stanie oprzeć swoich działań o silne fundamenty współpracy i przetrwania. Jest łaskawym i mądrym władcą, ale nie znosi słabości. Jeśli nie znajdzie dla niej rozsądnego rozwiązania, nie waha się przed pożarciem najsłabszego ogniwa. Podobnie jak w przypadku Abzana, tak i tu rządzą rodziny. Tyle, że głową każdej jest smok, któremu reszta jej członków przysięga lojalność i oddanie. Nie jest to darmowe, bo dzięki temu humanoidzi mogą liczyć na ochronę ze strony swoich smoków. Magia koncentruje się na ochronie, wzmacnianiu i leczeniu, natomiast gdzieś na marginesie, jako zakazana przez smoki, funkcjonuje też nekromancja. Podoba mi się również system, nazwijmy to rang w szeregach armii Dromoki. Same smoki to Scale Lordzi, Scaleguard to piechota, Sunbringers i Sandbringers to magowie, a Foremost to oddziały doświadczonych weteranów. Życie klanu koncentruje się wokół odwróconych piramid twierdz, czy też smoczych gniazd, które zwane są orlimi gniazdami. Najbardziej znana jest ponownie Arashin i Aerie of the Unfettered. Poprzednio kanem tego klanu była Anafenza, jednak w tej rzeczywistości dziewczyna została stracona za korzystanie z zakazanej magii drzew. To jednak nie przypieczętowało jej losu, ponieważ widuje się jej ducha walczącego ramię w ramię z pozostałymi wojownikami klanu, wspierając ich działania. I do takiego świata wrócił Sarkhan. Jego znajoma Narset znowu żyła, ale co ciekawe, w tym świecie Sarkhan nigdy się nie urodził, nikt go nie zna, a wszelkie jego próby kontaktu kończą się co najwyżej uznaniem za szaleńca i heretyka. Przy czym odświeżenie timeline'u zadziałało jedynie na samym Tarkirze. Wszystkie inne wydarzenia na innych znanych nam planach nadal obowiązują. Dlatego kryzys na Zendikarze nadal jest problemem. Jednak ostatnia wizyta Sorina na Tarkirze nie miała miejsca, a co za tym idzie, wampirzy wędrowiec pojawia się tu ponownie po raz pierwszy. I odnajduje Haven of the Spirit Dragon, gdzie spoczywa kokon Ugina. Niszczy go i wyzwala śpiącego od 1000 lat Elder Dragona. Wdraża go w aktualne wydarzenia, ale smok odmawia ingerencji, dopóki Sorin nie rozstrzygnie swoich spraw z Nahiri, bo zdaniem Elder Dragona potrzeba trójki wędrowców do rozwiązania kwestii Eldrazich, a jak wiemy, sprawa polegała na tym, że wampir zamknął ją w Hellvolcie. Tak więc obaj, jedni z najstarszych i najpotężniejszych wędrowców, rozstają się, a na miejscu pojawia się ponownie szukający odpowiedzi Sarkhan. Ugin, który był smoczym mędrcem, który studiował świat i idee, w przeciwieństwie do Bolasa, nie pragnący władzy, nie ma jednak żadnych odpowiedzi, które usatysfakcjonowałyby wędrowca z Tarkiru. Ba, sam ma więcej pytań i kiedy dowiaduje się, że w wydarzenie na Zendikarze zaangażowany był Bolas, jego uwaga jest już w pełni skoncentrowana. Nie zmienia to jednak faktu, że Sarkhan znalazł się w trudnym położeniu. Teoretycznie on tu nie istnieje, nikt go nie zna. Postanawia więc zostawić Ugina swoim sprawom i udać się na poszukiwania swojej byłej przyjaciółki Narset. Odnajduje ją i odkrywa, że ta jest wędrowcem.
Dochodzi między nimi do dziwnej sytuacji, bo Sarkhan rozpoznaje Narset, inną Narset, która przeżyła inne życie i jest Walkerem, ale jednak dziewczyna studiująca starożytne teksty Ojutai znalazła tam opis Sarkhana i ten dziwny mężczyzna pasuje do tej zagadki, w jakiś sposób rozpoznaje go i zawiązuje się między nimi nić porozumienia. Wspólnie uznają, że chcą pozostać na Tarkirze, przynajmniej przez jakiś czas. Sarkhan spożytkował ten czas bardzo owocnie, działając w służbie Ugina. To dzięki niemu Elder Dragon zdołał przejąć kontrolę nad Meditation Realm, a przez to uzyskał dostęp do Spirit Gemu, który Bolas trzymał między swoimi rogami. Później Sarkhan odegrał istotną rolę w walce z Bolasem w War of the Spark, pomógł zniszczyć Planar Bridge i przechować Ghost Box Niv-Mizzeta, dzięki któremu ten został ostatecznie wskrzeszony jako nowy Guild Pact. Jego zemsta na Bolasie, który przejął nad nim kontrolę na Alarze, się dopełniła. Ostatecznie jednak jest moim zdaniem mega smutną postacią, która traktowana jest przez obu braci jak zabawka i wykorzystywana w swoich machinacjach. W końcu wydarzenia z Khans of Tarkir nie miały miejsca. O wydarzeniach z Fate Reforged niemal nikt nie pamięta, bo Dragon Lordowie zakazali tej wiedzy. Jedynymi obowiązującymi i znanymi wydarzeniami powinny być te opowiedziane w filmie, a które miały miejsce w ramach Dragons of Tarkir. Ciekawa jest to historia, bo tak naprawdę przez dwa odcinki opowiadałem wam o planie, na którym niewiele się wydarzyło. Można by to opowiedzieć jednym zdaniem. Sarkhan pojawił się na Tarkirze, gdzie wszedł do portalu, zmienił przeszłość, co niejako wskrzesiło Ugina, który rozpoczął przygotowania do pokonania Bolasa. Koniec. A jednak wydarzyło się znacznie więcej. Cały świat został przebudowany i mieliśmy okazję poznać go dwukrotnie. Zupełnie szczerze, Tarkir obok Alary jest jednym z moich topowych planów, które chciałbym, żebyśmy jeszcze kiedyś odwiedzili, bo o ile trzy kolorowe gangi New Capeny były ciekawe, to dla mnie i tak zawsze te połączenia kolorów to będzie albo Bant, Esper, Grixis, Jund i Naya, albo Temur, Mardu, Jeska, Sultai i Abzan. No nic. Tu kończymy sobie opowieść. Dzięki za wysłuchanie i zapraszam Was oczywiście do śledzenia kanału i patronowania na Patronite. Tymczasem do zobaczenia za tydzień. Cześć!